Siemanko.
Dwadzieścia trzy lata temu nasz świat przeżył inwazję Sepidów. Powstrzymaliśmy ich. Ja ich powstrzymałem. Ale ci z korporacji Cel doskonale wykorzystali okazję. Wypełnili próżnię w strukturach władzy, szybko się rozrośli, zdobyli wpływy i prawie osiągnęli dominację nad światem. Korporacja Cel zaskoczyła wszystkich. Nawet mnie. Mówią na mnie prorok. I tylko ja wiem, co przyniesie przyszłość. Prawdziwym zagrożeniem dla świata nie jest korporacja Cel. Jest nim Sepid Alfa, najstraszliwszy z obcych, który wciąż żyje. Pokazał mi migawki z przyszłości. On wie, co daje mi siłę, w co wierzę.
Chciałem już...
Że być dobrym żołnierzem sprowadza się do jednego.
Chciałem już spać, kurwa.
Do jednego prostego pytania.
Dobra, nic nie mówię.
Ile jeszcze jesteś gotów poświęcić? Zapamiętajcie mnie. Kiedy zaproponowali mi ten nanokombinezon, poświęciłem Lorenza Barnesa, człowieka, którym byłem, żeby stać się maszyną bojową, prorokiem. Ciało i krew ograniczały moje możliwości. Też je wymieniłem, jak części zamienne. Zwycięstwo kosztuje. Za każdym razem płacisz coraz wyższą. Przewidziałem to, co się wydarzy. Ale już nie miałem siły, by to powstrzymać. Kiedy najpotężniejsza machina bojowa zawiedzie, co wtedy? Co ja zrobię?
O proszę, jak się zapowiada.
Okręt Hel pięć, tu Hunter trzy, uwaga! Wykryliśmy ruch rebeliantów w oczyszczalni trzydzieści trzy na zachodzie kopuły. To pewnie nic, ale miejcie oczy otwarte. Ten wasz sukinsyn jest bardzo groźny. Odbiór. Przyjąłem, Hunter trzy. Sytuacja pod kontrolą. Dziś na okręt nic się nie prześlizgnie. Odbiór.
To chyba początek misji. Teraz to przynajmniej mogę gadać. A tak to cały czas pierdolili. No zobaczymy. Na razie gra zapowiada się dosyć fajnie, ale jak na razie jeszcze dla mnie kosmiczność taka, że ja pierdolę. Muszę się przyzwyczaić do tego. Ale zobaczymy, jaka fabuła będzie. <clears throat>
Hej, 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 spokojnie, swoi idą. Sojusznicy. Psychol! Gdzie twój nanoskafander? Korporacyjni go starli. Ze wszystkich. Zostałeś tylko ty. Gra toczy się o jeden skafander.
O, proszę bardzo. Okej, dobra. To by było na tyle.